Supermarket przy ulicy Wileńskiej w Wołominie zaczął płonąć przed 4:00 w nocy.
Płomienie buchały, dym wielki. Nie wiem, jak to ująć, normalnie szok.
Zaczęło się strasznie palić i tak jakby wybuchy były.
Płonął cały budynek, około 7000 metrów kwadratowych. Zawalił się dach i metalowe ściany supermarketu.
W akcji uczestniczy 24 jednostki Straży Pożarnej, w tym specjalistyczne takie jak podnośniki, drabiny.
Dogaszanie zgliszczy zakończyło się o 15:00. Strażacy wstępnie wycenili straty na 12 milionów złotych.
Na miejscu są wprawdzie jeszcze jednostki Straży Pożarnej, ale one już tylko i wyłącznie monitorują sytuację. Do czasu, kiedy nie zostaną przeprowadzone szczegółowe oględziny, nie mogą zostać przeprowadzone żadne prace rozbiórkowe. Co było przyczyną pożaru? No teraz już wiadomo, prawdopodobnie podpalenie. Kamery monitorujące okolice obiektu zarejestrowały mężczyznę, który około godziny 3:41 podpala zgromadzoną przy magazynach makulaturę. Odchodzi na chwilę, monitoruje sytuację, wraca ponownie, ponownie podpala, wtedy ogień zajmuje się i przenosi się na dach. Monika Niżniak, Wołomin.
Mam tak samo jak ty.
Ja mam to.
Miasto moje, a w nim swoich ludzi. Mam tak samo jak ty.
Ja mam to.
Miasto moje, a w nim swoje sprawy.
Ludzie po domach, WZG, URZD w samochodach, w rozmowach o nas, przy telefonach. W ostatnich dniach, nie tylko w Kielcach, H do H, 3H i liryczny morderca. Marna dla miasta, które daje mu oddychać. Porównać klika do klimatów CK i jeszcze VT o pęku, wkurwiony dzieciak SCHM i DT dobrze o tym wie, że 3H i wzgórze to Warszawa i Kielce. Mam tak samo jak ty, miasto swoje, a w nim prawdziwych skurwysynów i zajebisty rym. Jest dla mnie miastem niezłym, wartości widać w nim. Dla mnie wszystkim, dla was WWA, dla nas Kielce. Czymś bliskim, nie opowiem ci o wszystkim, każdy ma korzenie i na mieście odciski.
Mam tak samo jak ty, miasto moje, a tam ludzi swych, sprawy swoje, swój projekt.
Tu stoję, mało kolorowe sny 3H Sobie to ma na osiedlu wyluzowany, zawsze rasta, szary dzień, szare mury.
WYP3. To dwa miasta, bo ja mam swoje miasto jak ty, a tam ludzi i dym, trzyma się z tym. Wiem, kto jest kim, wiem, co jest gdzie, z kim trzymać się, z kim być, a z kim nie.
co jest czym, Nie boję się, zawsze robię tylko to, co chcę.
Warszawski też, WZG, URZE. Dawaj Mario, dawaj Mario, dawaj Mario, dawaj Mario, dawaj Mario.
dawaj Mario, Mario, dawaj Mario,
Dawaj.
Mam tak samo jak ty.
Ta, ja mam to.
Miasto moje, a w nim swoich ludzi. Mam tak samo jak ty.
Ta, ja mam to.
Miasto moje, a w nim swoje sprawy. Mam tak samo jak ty.
Ja mam to.
Miasto moje, a w nim swoich ludzi. Mam tak samo jak ty.
Ja mam to.
Miasto moje, a w nim swoje sprawy.
Dzień zwykły mego miasta przed 15. Słońce w zenicie, na ulicy od ludzi ciasno. Może pójdę tu, może pójdę tam. Nieistotne, chcę kupić kielecki gram. Po godzinie spotykam znajomych otowców. Propozycja zjarać parę blanto gotowców. Na pewno będzie jazda i miła faza. Jestem wariatem, kręci mnie ostra trawa. 7 buchów znikąd i jestem w parku. Osiadam na ławce, sytuacja się wyjaśni. Pojawiają się kumple Igorka i Bekryty. Break to rozmów są naszych tematyki. Wieczorem w Jangu albo u Wojtyny. 45 obrotów na 1200 wrzuć winy. Moje miasto, moje miasto, a w nim jestem zajęty tym, by sobą być.
Miasto moje, prosto miasto twoje. I tu świeci słońce i tu jest wspólny projekt. Podwórko przyciąga i nic się już nie zmienia.
WYP3H, nie do przewidzenia. Duma rozpierdala mnie jak wienia. Masz coś do powiedzenia, to weź to powiedz. Jak nie, milcz jak na milczeniu owiec.
Nie wiesz, o co chodzi?
To weź się kurwa dowiedz.
Co powiesz na to? Ja kocham to, co robię. Nie myślę o złych rzeczach, czasem marzę sobie. Warszawski jest na dworze.
Inaczej być nie może. Pałac Kultury i Centralny Dworzec.
Proszę cię, zostaw mnie w spokoju jak możesz.